CT200h to wehikuł współczesnego miasta. Tak, to prawda. To samochód skierowany do świadomych swoich decyzji i aktywnych użytkowników. Zarówno w pracy, jak i w życiu środowisko naturalne tego samochodu i państwa korzystającego z tego auta to właśnie miasto. Samochód, który łączy w zasadzie w sobie i elegancję, i dynamikę, ale także ekologię i ekonomię. CT200h i również w tym aspekcie jest autem zaprojektowanym bezkompromisowo, ale aby właściwie zobrazować może ten aspekt, o którym będziemy teraz rozmawiać, czyli komfort, warto zacytować głównego projektanta CT200h, Takeshi Tanabe, który mówi w ten sposób, iż jego dziecko CT200h to młodość ducha, odwaga i dynamizm w połączeniu z filozofią L-Finesse. Filozofia L-Finesse jest to nowoczesny styl projektowania Lexusa. Zresztą myślę, że możemy się co do tego zgodzić, patrząc na samochód. Dynamiczna sylwetka, piękna sportowa linia, ale przy okazji użyteczny i elegancki minimalizm wnętrza. Jest to niezwykle ważne zarówno dla nas, dla Lexusa, jak i dla klientów Lexusa. Każdy egzemplarz tego samochodu przechodzi tak zwany test ciszy, tylko po to, aby ten komfort przekładał się na tak zwaną codzienną radość z użytkowania samochodu. No i ta cisza. Gdy samochód napędza silnik elektryczny, to tak jakby wyłączyć fonię i, że tak powiem, wrażenia są nie do opisania. Auto jest po prostu bezgłośne.